Pokażę Ci, jak pobudzić nasiona papryki do kiełkowania w kilka godzin. Już następnego dnia pojawią się kiełki. To najszybsza metoda na kiełkowanie nasion. Potrzebne są nasiona papryki oraz płatki kosmetyczne i wrzątek. Nasiona wezmę ze świeżej papryki, którą kupiłam rano. Zobacz te nasionka. Każdy ma taki mały czubek. To w tym miejscu wyrasta korzeń, kiedy nasionko kiełkuje. Nasiona potrzebują czasu, aby to miejsce pod wpływem wilgoci zmiękło i wypuściło korzeń. Dlatego weź nożyczki i odetnij ten fragment, ale tylko sam czubek. Zrób tak z pozostałymi nasionami. Zobacz jeszcze raz. Odetnij tylko ten wystający czubek. Nie odcinaj za dużo, aby nie uszkodzić nasiona. Odłóż nasiona na płatek kosmetyczny. Już sam ten zabieg przyspieszy kiełkowanie. Na drugim płatku zostawię nasiona bez odciętych czubków. Teraz przygotuj dwie miseczki. Do jednej wlej gorącą wodę, a do drugiej zimną wodę. Zwiń płatek z nasionami i chwyć go szczypcami. Teraz najważniejsze, włóż wacik z nasionami na trzy sekundy do gorącej wody. Następnie na pięć sekund do zimnej wody i znowu wstaw go na trzy sekundy do gorącej wody i na pięć sekund do zimnej. Powtórz tę czynność pięć razy. To naturalnie stymuluje nasiona do kiełkowania. Wiosną ziemia w dzień się nagrzewa, a w nocy robi się zimna. Mocząc nasiona raz w gorącej, raz w zimnej wodzie, oszukujesz je trochę i przyspieszasz ich wzrost. Zrobię tak samo z wacikiem, w którym są nasiona w całości, te nie przycięte. Tak zaprawione nasiona włóż do kubeczka. Wlej odrobinę wody, aby płatki kosmetyczne z nasionami były wilgotne. Przykryj je drugim wacikiem. Nakryj folią spożywczą. Odstaw na parapet, jeśli świeci słońce. Następnego dnia będziesz zdziwiony rezultatem. Na wierzchu mam wacik z nasionami, których nie przycinałam. A na spodzie kubka są nasiona ze ściętymi czubkami. Zobacz, jak wyglądają po jednym dniu. Wypuściły kiełki. Nasiona tak szybko jeszcze nigdy nie kiełkowały. Przycięcie czubków i wrzątek sprawiły, że w ciągu dwudziestu czterech godzin nasiona zaczęły kiełkować. Na drugim płatku nasiona jeszcze nie wypuściły kiełków. To te, których nie tknęłam nożyczkami. Wypróbuj więc metodę z nożyczkami i wrzątkiem jak najszybciej. Nic tak nie cieszy ogrodnika amatora, jak szybko kiełkujące nasiona.